Siemka.
E,
Aqua
Aqua Blaze
Aqua Blazer
Blaze
Underwater Dollar.
Underwater! I co teraz robimy?
Underwater.
Naszą stałą pogadankę, że ile to czasu nie nagrywaliśmy G T A?
Po każdym odcinku to jest.
It's been a while.
Ej, albo ja nie powiem, żebyście wcisnęli E na początku.
Nie mów.
Ty, ale ja już zapominam w ogóle grać.
Ja
No nie?
Ty.
też nie wiem, jak się w to gra.
Co się robi? O Jezu, ja myszką to tykam, ty.
Ale to się... To, ej, już mam włączone czy nie?
Nie, mo nie masz.
Ale co masz włączone?
Kliknij.
A, E.
E, aha, ty, a ja jechałem...
Ej, co jest?
Pa, ja normalnie jechałem.
Ej, to jest pod mapą.
Lol, rzeczywiście, ja też normalnie jechałem.
To F jeden, panowie.
Ej, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, coś tu się popsuło.
Pod mapą.
Co to ku- co to jest?
Ej, ja jechałem normalnie w powodzie z
Ej, ja
Ja też.
kołami.
też! Fuck! Myślałem, że kliknąłem.
No.
<laughs>
Ja też na samym początku, a nie załapało.
No...
Aha.
No.
To chyba
A
No, trochę...
każdemu.
ja się, ja się śmiałem z was, żebyście kliknęli jeszcze raz, a to faktycznie mieliście kliknąć jeszcze raz.
No, <laughs> Flothar, ty rudy śmieciu.
Też tak wypierdzieliście,
O.
Co tu się
Żartuję.
ale ej, F jeden!
dzieje?
Tak sobie raz chciałem powiedzieć.
Go F jeden.
No.
Przecież to jest słabe.
Ej.
Wszyscy chyba wcisnęli sobie F jeden,
E...
Ja nie wcisnąłem.
tak.
Ej, ale zapierdalam!
Zapobieg...
Co się dzieje?
<laughs> Nie!
Ej, Mati, co się stało?
Dlaczego on to zrobił? No, family friendly, o to
Co ze mną?
Wow!
chodzi.
Aha, koniec Family Friendly.
The fuck?
O
Mati,
Ej, pod
kurwa!
jo, co tu?
wodą!
Co to?
Aha, tu
Co to jest?
Ej, Jezus!
woda jest!
Ej, ja tu
Mayday,
Jo!
Co jest
tonę!
mayday!
grane?
Mayday, mayday!
Ej.
Ała, co tu się odwija Pawla? Co ja
Jak
A, bo to na...
tu zrobić?
to się jedzie?
Wyścig na górę!
Yy...
To jest dobrze. Ja pierdykam, bekowo to.
Na pewno dobrze?
Co?
Tak, tak.
Coś się
A to nie można jakoś tego
Wow!
zepsuło.
przyspieszyć?
No nie, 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 nie. E musiałeś wcisnąć i do góry po prostu.
E... Przytrzymaj F.
Nie!
<laughs>
I mnie wywaliło, poczekajcie na mnie.
Dobra.
Kurier?
W sensie...
Manojku!
Ty patrz, ja pod wodą przepłynąłem dalej
Jak ty to
Ty chuj, ty chuju,
niż wy.
zrobiłeś, że tam popłynąłeś dalej?
Manojku!
Nie interesujcie się.
A, Manojku chuju!
Trzeba było pomyśleć.
Okej, no to... E, jest jak coś wyrównywanie włączone, także...
O co tu chodzi?
Okej.
Co to?
Ty!
To jest pijane.
Nie no, po prostu ten,
Co to?
O?
wpuściłem W.
Wow!
Puściłem W, nie?
No.
No i wtedy tak on się wyprostował i wtedy tak lekko naciskałem W i wtedy silnik działał i le leciałem dalej.
Lol, ty to jesteś jednak dobry gracz
Ej, ja
No bo ja pomyślałem.
chyba.
zrobiłem tak samo.
Uje, co tu znowu?
No, a W. Puściłem i tak leciutko W.
Kur...
O co tu chodzi?
Jezu. <laughs> Ty znowu masz swoje wyścigi, biedny.
Nie wiem, policja, proszę przyjechać tutaj do G T A.
To już wiecie, czemu dawno nie nagrywaliśmy. Bo Matiemu przestało iść.
<laughs> Przestało mi!
Yeah.
Ej, ty, ja cały czas tak W, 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 W.
O nie, chyba puszczę na punkt, nie trafię. Dobra, trafiłem.
A to jest chyba okrążenie dopiero pierwsze.
Jaką... W końcu na jakąś stronę
To jest na okrążenia?
Albo i nie.
wejdziesz.
Nie, nie, nie. To, to chyba nie jest
O Jezu.
Co
Ale to jest
okrążenie.
się dzieje?
dzi- jaka to jest dziw... Doładuj swoją...
Swoją furę.
Czemu to po polsku jest
O kierwa.
Ładuj.
napisane?
Dzieje.
Ej,
No bo...
To jest angielska gra.
rzeczywiście.
Pomocy.
Bo tak naprawdę...
Ładuj swoją furę.
Wow! Siema, Flothar.
Wow! Elo?
No i kurwa spadłem.
Aha.
Tu znowu pod wodą jest?
Nie.
Nie, no floci!
No nie.
Ale to jest dziwne wszystko.
Przecież nie musisz nawet tam...
Mm.
A nie.
<laughs> Mati,
A, musiałeś.
Ała.
co się dzieje znowu?
Mm. No jadę, jadę sobie, jadę.
Ty, ej, to jest ciekawy wyścig.
Yy.
Może poczekacie na Matiego, co?
Siema, Mati.
Ja już dogoniłem, o.
Mm.
Aha.
No jest wyrównywanie włączone.
Ty no...
Co się
Co się
Zbili,
stało?
stało?
zbiliśmy piąteczkę z Matim w lot, locie główką.
Nic nie widzę.
Poczekajcie na mnie, tak?
Uuu, dobra.
Będzie najlepiej.
No co jest kurwa?
Ej, znowu pod wodą.
Ej, panowie...
I co się dzieje?
Jak wjedziecie do tej wody, to musicie jednak na kołach jechać.
Policja.
Serio?
Tak, bo ja wyłączyłem koła i stałem w miejscu.
Aha.
Nie kłam.
O Jezu, obróciłem się!
Ej, nie, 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 dobra, dobra, rzeczywiście, na kołach trzeba.
No nie!
Ja tam jadę.
Ta mapka jest...
To tak będziecie do góry nogami na kołach.
Tak, tylko ja już nie
Znaczy, inaczej.
A czek czekacie na nas?
jestem do góry nogami.
Ej, nie. Mano, co?
A
Mieliście
No ja nie wiem.
dlaczego?
czekać na nas.
Aha.
Tak słyszałem.
Ty też tam stoisz?
Wow!
Tak, stoi obok ciebie.
Wow! Wow!
I czemu nie jedziemy?
O nie!
Co?
E, F ciśnij, F ciśnij.
Co się, co się stało?
U mnie zadziałało wciśnięcie E po prostu, mano.
No?
A co daje E?
No nie wiem, po prostu wcisnąłem E i mnie wywaliło.
Nie.
Są dwa okrążenia tego.
Aha.
Dlaczego?
No ja mam E i nic nie robi.
No nie wiem, kliknę, klikłem E i
To za
A co, co mi się
zadziałało.
gówno to jest!
zabija?
F, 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 F. Musisz przycisnąć.
F F?
F, F.
F F F F, Jezu, to jest śmieszne.
O, dobra, poleciałem.
Hehehe.
No, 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 no. Jakieś dziwne to było, nie?
No to jest strasznie dziwne.
Halo, policja?
Ojejku, ale się zestresowałem tam.
Ej, że my się tu nie topimy, to jest śmieszne.
Ja tu nic nie widzę. No właśnie, ciekawe jak to jest zrobione.
No, no, no. Dokładnie.
Bo jesteśmy na Blazer Aqua, więc to jest Aqua.
No nie.
A, że woda.
A, to ma sens.
Woda nie pokonuje wody.
Rozumiecie, no.
Mamy aqualungi, co się stało?
Dokładnie.
Co tu się...
Ale dziwna jest ta mapka, kto to robił w ogóle.
No.
A jestem ciekaw, bo dawno nie graliśmy, odkąd wyszedł ten taki
Masakra.
Ale by dużo było mapek, dużo było mapek bardzo.
starszy update. I może właśnie i teraz jak dodali już te, wiecie, te latające auta i inne rzeczy.
To. Tak, to teraz jest magia w tym G T A.
Może być ciekawie.
Dokładnie.
O nie.
Znowu nabrało sensu!
Tak jest, czekaliśmy na coś takiego całe swoje życie!
Na ten update.
Ale czy wy też mieliście codziennie milion pytań o to, kiedy będzie G T A, albo co, czemu się pokłóciłeś z ekipą?
No. Nie, to, to,
Tak, tak, nie.
Ja...
Dzisiaj na przykład, dzisiaj dostałem taką poważną wiadomość. Mano, co powiedz na, co się stało między tobą a Mattyniem, że już nie nagrywacie w G T A ekipą, a ja mówię, <laughs> no to niezła tutaj, niezły
to nieźle.
Ja miałem coś takiego, że e, e, ktoś się mnie pytał, kiedy G T A, nie?
pomyślunek.
Ja mówię, że G T A nie jest, nie jest solo i że nie możemy nagrywać, kiedy sobie chcemy, bo tam komuś nie odpowiada i tak dalej.
No. No dokładnie, musimy się dogadać.
A i mi odpisano tak, że ja wiedziałem, że Manoyek nagrywa filmy, więc chyba ma czas.
<laughs>
No elo. No, no ale ej, to
No i zostałem
Tak.
prawda, to
wyjaśniony.
No
prawda była.
Taka prawda.
nie, to, to, e, to na, faktycznie nasza wina. E.
Wyjaśniony zostałem serdecznie.
<laughs> No naprawdę, czasem widzowie wasze tutaj myślenie mnie dobija. Pewnie wszystkich innych chłopaków też.
No.
Mnie nie.
Dziwne, dziwne pytania często.
Ej. Bardzo dziwne pytania.
Co się dzieje w tej grze komputerowej?
Albo takie oczywiste. Jestem, aha, jestem pierwszy niby.
Gardzę nią.
No jesteś pierwszy, jesteś. I to tak całkiem sporo pierwszy.
No ty jesteś zaraz, zaraz za mną, także spokojnie.
No nie, tak zaraz.
Ale poczekacie na nas.
No. A, już jestem przed tobą nawet.
No już widzisz?
Mamy
Jestem...
Jakim cudem?
problemy.
Jestem ciągle w szoku po tej mapie. Nie, co się odpierdala.
Przecież jak tutaj byłem... Byłem jedenaście sekund za
No.
Ja też w ogóle jadę.
tobą.
Ja nie mogę złapać takiego rytmu G T A.
O, teraz jesteś przede mną, co jest? No bo to w ogóle nie jest takie G T A-owe.
No, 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 tak.
No.
To jest takie powalone.
Takie jakieś... No, trochę tak.
Nie krzycz na mnie.
Okej.
Przepraszam.
Krzyknął?
Krzyknął.
Krzyknął.
Ja zawsze krzyczę.
Nie.
Się przykro zrobiło trochę.
Nie krzycz.
Ale fajnie mi się gra bardzo. Fajnie
No mi też.
Ale tak, no nie, tak czuję, czuję, że...
wrócić do grania z ekipą. Że to coś innego?
Br nie, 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 że brakuje na przykład czegoś.
Co tu jest po polsku napisane?
A, no tak. To spokojnie. Po...
Doładuj swoją furę.
Pojedziemy wszyscy. <laughs> Mati, my też zauważyliśmy jakieś dwadzieścia minut temu.
Ale ja jeszcze tam nie do, dojechałem.
Naprawdę? Nie, a nie, przecież już drugie okrążenie.
E, Flo...
Mattyniu popełnia samobójstwo. Wow!
Poczek
Słucham?
O.
poczekaj aż ten, aż zaczniemy gdzieś wyścigi, gdzie będziemy cały czas blisko. I jak będzie na gdzieś jakiś czwarty wyścig, bo na razie jeszcze, na razie jesteśmy jeszcze, wiesz.
Aha, no, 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 to wtedy się. Tak, tego mi brakuje. Mili, nie? Mi mili dla siebie.
Tak, bo, bo dawno nie nagrywaliśmy razem wszyscy i tak dalej i to jest takie, takie jeszcze trochę, o,
O, spotkanie po latach. Takie.
No.
dokładnie, o, może dzisiaj będę miły.
Cześć.
Tak.
<laughs> A, więc, ale to zaraz się
Raz na jakiś czas może.
A potem wyjdą z nas kurwy.
skończy, myślę. Tak, zaraz zacznie małe dzieci, papieże.
Tylko z ciebie może wyjść, kurwa.
Ej, no co z tym jest nie tak?
Cała brygada uderzeniowa.
<laughs> Nie no, nie no, nic z tym nie jest nie tak, Dariusz. Jak lubisz, to...
Słuchajcie, wszystko jest z tym nie tak. Utopiłem się!
No i się utop, kolego.
W końcu.
Ale mu powiedziałem.
O, nie no,
No.
A?
agresywnie.
A ty za to małego masz fiuta?
Widzicie? E, małego.
Małego.
Małego, no kurwa.
Śmieszy cię to.
Ale ty, ty już trzeba coś nowego ogarnąć.
Tak?
Dobra.
O kurwa, bubr!
Skurwysynie dobrze.
Już pase.
Co?
Ej, skończył się wyścig.
Skończyło się? To dobrze, Mati przynajmniej nie ma punktu.
Dzięki, że zaczekaliście na mnie.
Nie no, serio, nie miałem go.
Nie, też, też go nie miałem.
Blik, o nie, nowy blik.
E, Blik Arba?
Alabama.
Al <laughs> Alabama.
Ama? Alabama? A wiecie, co to jest Alabama?
Alabastia. Tam był ten Ash Ketchup.
Nie wiecie nawet.
To jest ten Sweet Home, to jest ten muzyk
Alabama to jest coś w Ameryce.
Może za chwilę Manoyek nam powie jakąś
sławny.
Nie wiem, czy miasto, czy
ciekawą historię.
Nie, to jest mama Obamy.
stan.
Ala się nazywa. Alabama. <laughs>
Kurwa mać.
Jezu.
Nie, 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 nie,
O nie!
Dobrze,
nie, nie!
No znowu rudy śmieć
leżysz.
Nie!
na prowadzenie.
O!
<laughs> Kocham te krzyki, kurwa.
Hmm.
O, Mati?
A byłem już na pozycji wygranej.
Nie no, Flothar był od początku
No już.
No, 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 no.
Nie, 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 ja byłem tuż za nim.
na pozycji.
<laughs>
<laughs> Byłem, byłem na wygranej.
Dogoniłbym go.
Nie, nie, byłem tu za nim.
Nie wiem, ile jest okrążeń. A nie, to jest, to jest jedno okrążenie.
Osiem okrążeń.
Wszystkie!
trzydzieści pięć okrążeń.
trzydzieści pięć okrążeń!
<laughs> Do jutra.
Nowy tytuł.
Prawie jak Formuła
<laughs>
NASCAR Racing!
jeden.
Eee, zależy.
A w NASCARze ile jest okrążeń?
Wszystkie.
trzydzieści pięć.
No, trzydzieści pięć.
<laughs> Na przykład teraz będzie Indy pięćset i będzie pięćset okrążeń. Nie no, bez kitu.
Serio?
Naprawdę?
No tak, no ale tam jeszcze w kółko praktycznie, nie? Więc to kilka godzin
O Jezu, to do pożygu.
No a na
tylko.
No.
przykład temu. E, osiemdziesiąt dni zajęło temu, temu co okrążał świat. A też w kółko niby jeździł.
<laughs> Patrz, jeździł w kółko.
O ty kur...
Masz za, za, za takie śmieszne żarty musiałem cię wypierdolić z trasy, sorry.
Ech. <laughs>
<laughs>
A teraz wypierdalaj z toru.
Ej, Floti!
Ej, no miał być na czwartym wyścigu i na drugim.
A dobra, sam cię dogonię, lamusie.
Jest wyrównywanie włączone, także spokojnie.
Słabiaku. No i co z tego? Cały czas o tym mówisz. Chuj nas to boli.
Ale czemu włączasz to wyrównywanie? Przecież to jest dla pusiaków. Nigdy tego nie
Właśnie.
No właśnie, dlatego włączyłem.
mieliśmy.
Ten, kto wygrywa, powinien mieć, wiesz, zaliczkę, że wygrywa.
Nigdy to nie było włączone.
I tu jestem za wolny!
No, ja tak samo.
Ja też mam takie wrażenie!
Ale ja nie doskoczyłem.
Siema.
Ja też!
Ale ja jestem za wami!
No, ja też.
Spadłem!
Flothar też jest za tobą? Za mną jesteś?
Ja też.
A nie, to Mati spadł. To jak to trzeba zrobić? Może z, z
Chyba bokiem, wiesz? Bokiem, bokiem,
No tak, też
shiftem.
bokiem.
mi się tak wydaje.
No.
A. No kurwa, to było oczywiste.
A chociaż widzę, że Furmanowi, Furmanowi dobrze wychodzi.
A bo foorman zamknął mordę i jedzie tylko.
No.
Matie!
Au!
Jesteśmy kolegami, pamiętaj!
No dobra, w tunele!
No foorman!
No kurwa, jebnęłem,
<laughs>
Oni chyba nie...
no!
Matie, tunel!
No nie! Jesteśmy kolegami! Pamiętaj o tym.
No przecież wiem!
O Jezu!
O Jezu!
Jezu, te przestery, te wybuchu.
Nie! Nie trafię tam! Nie trafiłem. Dobra, już mam dość, już mam dość.
To chyba, to chyba była moja wina. Bo byłem z tobą w tu...
Cześć.
Na razie, Mati.
<laughs> Serio?
Nie no, żartowałem przecież.
To była...
Flotarek, jedziemy! O.
Ale z ciebie jest
Dzięki, naprawdę.
Flotarek wypadł.
jajcarz.
Dzięki, flotarek jak jest tiltowany. O Jezu!
O Jezus!
Trafię do punktu. Trafiłem!
Zamknij pizdę już!
Ale to porobiłem!
Flotarek! Spadłeś?
No spadłem, no.
O, ja też.
Co znaczy zamknij pizdę już, lamusie, złamasie, jebany ty kurwo.
Co wy tacy sobie jesteście? No kurwa, zaczęło się. No mówiliście sami, że od czwartego będzie.
Miał być family friendly.
To jest jedyna seria, na której przeklinam.
Nie.
Proszę dać mi spokój.
Nie wierzę w to, wiesz?
Familiada.
Nie wierzę w to.
No czemu?
Nie wierzę w to.
No to uwierz.
Ty zawsze przeklinasz.
No kurde, na odcinkach swoich jak sam nagrywam, to nigdy nie przeklinam ostatnio.
Widzowie na... Widzowie znajdą, jak Mano sam nagrywa.
Yy, widziałem jak przeklinałeś, bo oglądałem.
Na czym?
Yy, na Dipio.
Nie przeklnąłem.
No nie wiem, nie oglądałem.
Na widzisz.
Ja się dałem nabrać.
<laughs> Za to ty przeklinasz wszędzie, gdzie się tylko da.
Nig- nigdy nie przeklinam.
Co kurwa?
X D.
Nigdzie nawet na G T A nie przeklinałem.
No czemu ten
Mhm.
Bo kto na ziemi nie przeklnął ni razu,
foorman nie wypadnie z toru?
Nie wiem, no.
ten nigdy nie będzie w niebie. Tak w dziadach pisali, więc się tego słucham.
Co kurwa?
Naprawdę pisali?
No.
Nie, rysowali.
Czytałeś dziady? Umiesz czytać? Taki śmieszny.
Nie no, ty to naprawdę powinieneś ten wypierdalać w trybie natychmiastowym.
No to wypierdalam.
<laughs> Jakim głosem to powiedział, to wypierdalam.
Spadnę na głowę chyba. Nie, jaki tu jest spadek fajny.
Flotarek, jestem za tobą.
Uważaj.
Przeżyłem to!
Jezus, jeszcze głośniej może!
Przeżyłem to. Żebyśmy wszyscy wiedzieli.
I to będzie w tytule. Przeżyłem to?
Powiedział Maciek, to że...
Przeżyłem to!
<laughs> Powiedział Matik, który... Skurwysynie dobrze!
O kurwa, Bobrze, co tu się dzieje?
Zrobię ci dobrze.
W rytmie Bobro.
Flotarek, proszę.
No
Nie!
No czemu ja tak...
spokojnie, przecież ci nic nie zrobiłem.
Czemu ja kołuję?
Ale tak just saying, just saying. Mamy tutaj sporo miejsca dla nas obu.
Okej, okej.
Nie wierzę, że
Dobra.
Co się dzieje?
foorman potrafi latać prosto, a ja nie
O
Co się
potrafię.
Jezu!
dzieje?
A nie, dobrze.
Najebany jesteś.
Kurwa, głośniej! <laughs>
Czy ja dolecę? Czy ja to przeżyję?
Przeżyłem to. To Maticy też. Elo.
Przeżyłem.
Ej, co tu się dzieje? Pojebany jest ten wyścig.
Ale cię wypierdolę zaraz.
A...
<laughs> Jaka...
Zgwałcę ci bobra.
W G T A to taki kozak.
Jezu, do, do jakiegoś hotelu wjechałem, ty.
Hotelu?
No taki hotel dla kotów, kotel.
<laughs> O kurwa, na budynku wylądowałem! Wylądowałem na budynku, co jest?
O kur... To dobrze, mano, o to chodziło, tam jest meta!
Nie zjadę stąd!
Zostań tam, zostań tam.
A meta to ci w dupę ci metka wchodzi.
Nie!
Od początku muszę to...
Łososiowa taka.
Czemu ja to zrobiłem? Czy ja jestem niepełnosprytny?
Mm.
Mm.
Nie
Jeszcze jak?
Nie odpowiadajcie.
chcieliśmy ci mówić. <laughs>
Hmm.
O...
No dobra, to nie odpowiadamy.
Aha, to jeszcze raz tutaj. Ja myślałem, że was wyprzedziłem.
Ty chuju, meta! Chodź tu, meta, chuju!
<laughs> O kurwa, gryzie!
<laughs> Kurwa, meta! Nie do...
A!
A...
Meta, meta, meta.
Pojebane, nie doskoczyłem.
Jezu, nie, budynek, budynek!
pięćdziesiąt sekund straty. Ja naprawdę.
Ale się rozpędziłem!
Żeż kurwa! No i ten...
Powie, jestem pierwszy!
I ten chuj doleci.
Co?
<laughs> Manoyek się za chwilę zesra.
Doleciałem! <laughs> Uuu, no i wygrałem to, no wiadomo, bo od początku, że to wygram.
No i chuj kurwa w dupę jej Bobrowi, no!
To była tylko <laughs> kwestia czasu.
To Tarek, czy my dokończymy ten wyścig?
No kurwa, Bobrze!
E, no ja ukończę, wydaje mi się.
Ojej, ale dobrze.
Ty chuju, Bobrze!
Dobrze wygrać po tylu latach. A poprzedni wyścig nie wygrałem?
No ja mam niby jeszcze dwa checkpointy, ale nie wiem, mam wrażenie...
O Jezu, tu jest... Ej, tu jest meta!
Mati, ty ukończysz.
Dzięki.
No
Ja,
Poczko.
O, proszę, proszę,
kurwa, teraz to
a dogonię Rudego?
proszę.
doskoczyłem, nie?
Nie, nie, nie.
A co, nie doskoczyłeś tego wcześniej?
Dwa razy, kurwa.
Ale się Mati wybił dobrze, patrzcie.
Byłbym pierwszy, gdyby nie to, że nie, nie byłem.
Jak Adam Małysz.
Jestem Adam, dobrze jadę samochodem. Przeskoczyłem.
Jestem Adam, dobrze wkładam.
Ej, śmieszne to było.
Dzięki.
No
Hop.
Manoyek wziął
niestety nie...
Jestem.
przerobionego Reapera.
No, ale wy
Przerobiony, rip, przerobiony Reaper
Ej, ja...
naprawdę to robicie co chwilę.
Manoyka.
Przecież to wszyscy wiedzą, że nie mam nic przerobionego poza rzeczami widokowymi.
Hip-hopa nigdy nie jechaliśmy. A spoiler? Spoiler dociska ci tył do, do jezdni.
Ale nie w G T A!
Masz spo- ma spoiler! Ma spoiler!
Ale nie w G T A!
Spychamy go, spychamy.
Spychamy go, spychamy go.
Dobra, ja, ja się poświęcę nawet. Jedźcie, chłopaki.
Ty nawet jeździć nie potrafisz.
<laughs> Matina!
Jedźcie, chłopaki.
A nie, myślałem, że wypadniesz fajnie. A nie wypadł nigdy. Ej, fajnie.
Co? To jest kurwa gnij tam z tyłu jebana pizda zielona ruda.
A jak cię dogonię, to...
Tak, jak cię dogonię, kurwa.
Nie uderzaj we mnie! No i masz, na razie, foorman.
No sięcia.
Oż ty kurwa.
A nie graliśmy już tego?
<laughs> Jeszcze go tam drysłem.
Nie, możliwe, ale tej nazwy po prostu nie kojarzyłem.
Ja właśnie kojarzyłem.
<laughs> Jak go wyjebało?
Nie, to chyba nie jest to, co graliśmy. Podobne, ale chyba to nie jest to.
Takie same, ale...
Takie same, ale nie to.
Takie same, ale inne.
Mówi się takie same, czy takie samo?
Samo.
Ale zależy co. Jak te dwie laski są takie same?
Gówno. <laughs>
Albo...
Ale na przykład... No dokładnie, tak jak foorman powiedział, nie chcę mi się wymyślać innych przykładów.
Albo jeden mam cycki, jeden jest krzywy. Nie, są takie same.
No to chyba chodzi o liczbę mnogą.
A ty nie miałeś zawsze po... Czemu ty masz pomarańczowy kolor, foorman?
Mi też dało
A foorman zawsze miał jaki?
Zawsze miałeś czerwony.
zielony, mi też dało zielony na początku, ten Reaper chyba
Aha.
Ale foorman od dzisiaj całe, całe wszystkie wyścigi jedzie
ma...
Bo nie,
A.
pomarańczowy.
Zmieniasz kolor?
bo nie chciało mi się szukać. A w sumie lubię pomarańczowy, to zmieniam kolor.
Ale kurwa, to nie na tej... Ja też... Ach.
A, a foorman.
Nie, no jak masz inny kolor, to...
A ja chcę być pierwszy teraz.
No to będziesz kurwa ostatni, zobaczysz.
Nie, grozi, gro,
Będziesz pierwszy.
Gwarantuję ci to.
grozisz mi?
Tak, tak, grożę ci, to jest groźba.
Kurwa, nie wycelowałem w chuja.
Oficjalna.
Ale patrz, jak nas bierze na, na tej.
Będziesz ostatni.
Na, na
Na, na
Bo jechałem za wami
spoiler, na
prostej.
trzema, kurwa, może dlatego?
spoiler, na spoiler.
Kurwa.
Nie no, nie zaliczamy tego zwycięstwa.
Flothar, ciężko, cie, ciężko ci było mnie dogonić, Floti?
Spoko, i tak cię nie zaliczymy.
Jeszcze mu ten
Jest
Ale
czerwony dym z
wyrównywanie
wy mnie...
kółek leci.
włączone.
Ja mogę tu nawet, kurwa, nie jechać, a i tak wygrałem całą naszą dzisiejszą potyczkę.
Chuj tam.
O, piękne, piękne, który to?
<laughs> Ja.
Jezu, jakie to było.
Jest
O, ja się wzruszyłem.
specjalnie wyhamowałem, żeby obok mnie przejechał, ale to chyba nie było, bo gdybym, gdybym nie wyhamował, to by koło, to by mnie
No.
Wow, jak mnie cofnęło ciebie nagle.
nie trafił. Jak mnie cofnęło ciebie nagle, to ciebie czy jego?
Jakiś lag.
No i masz kurwa za swoje ty.
A przecież ty też nie chciałeś wyjebać.
Nie? Chciałem cię minąć.
A, a ja nie. Ja chciałem cię wyjebać w sumie troszeczkę.
Aha.
No ja wiem o tym.
O nie! Stój!
Foorman też chciał mnie przed chwilą wyjebać i sam się wyjebał.
Nie, nie, nie!
A słyszałem jakieś takie... Stój!
Foorman czeka na mnie pewnie.
O nie.
Nie, to, to przyhamuj mano trochę.
Elo Mati, sojusz, nie?
Okej, no jasne.
Ja ci dam to wygrać.
Kurwa, Euro Sojuz.
Dzięki.
Jakie pizdy jebane.
No nie?
Ale czemu nas wyzywasz?
Dałem ci
No bo jesteście pistami, no.
Oj, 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 nie, nie zrobiłem tego.
wyliczcie się. Po czubkach się policzcie jeszcze.
Uwaga.
No i policzymy się, ty będziesz chciał dołączyć, to ci nie pozwolimy.
Nawet bym nie chciał.
A taki youtuber był Polish Adam, nie?
No i bardzo fajnie.
Sądzicie, że on też? Co?
To on też.
Nie wiem.
No chciałby?
Nie, nie chciałby.
No w końcu ma Polish w niku, nie?
Myślę, żeby nie chciał.
O Jezu, Mati. Mayday, mayday!
O, tango down, tango down! <laughs> Jak wypadł!
Obok! No, tak centralnie obok.
Ups, ups! O kurwa!
Ajajaj.
O nie! Skisłem.
Nic się nie stało.
Zażygał się.
Au, au, au!
Dobra, jest kurwa, jestem za tym przed tą. Ah, przed nim. <laughs>
<laughs> Za tą przed nim. O kurwa, już zjebałem na drugim wyrazie, dopiero na trzecim.
Mati, jadę po ciebie!
Po tobie!
No, to jedź.
<laughs> To fajnie.
Jadę, jadę.
Kurwo zającu.
Czekam na ciebie.
No też mało.
Ale masz fajny ten, winyle. Co?
No bo przerobione auto, nie?
No kurwa.
Mm, to samo, samo się ściga.
No tak, bo to są światełka pod autem, to kurwa plus dwadzieścia do koni mechanicznych.
I to jest takie... Lewitujące to jest troszeczkę.
Mati, spoko. Aaaa!
No spoko, Adrian.
Kurwa, ja też to zrobiłem.
O, tutaj mnie tak obkręciło.
No dobra, ja, ja będę miał tunel, wiesz?
Możesz mieć sobie nawet kurwa
O, siema Flothar!
Elo?
pociąg.
Chyba mnie wyprzedziłeś.
<laughs>
<laughs> Możesz mieć nawet pociąg.
To nieźle.
To niezły pociąg.
No i gdzie ten twój tunel?
Właśnie kurwa nie wiem, jak wolniej jeżdżę teraz.
<laughs> To W trzeba klikać, Adi.
Aha! No kurwa! Nie wiedziałem.
Ostatni checkpointik, kurde.
No i co, na co ci był ten tunel aerodynamiczny?
No co?
Kolego!
<laughs>
Ała! No nie, furwa.
Ja, ich bin getroffen.
Prawie.